Cześć, witajcie, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z blockstarplanet, a dzisiaj jestem na moim prywatnym koncie, a w dzisiejszym odcinku ogarniemy sobie te konto, bo w dalszym ciągu nie zmieniłem swojego skina, nie kupiłem żadnych klocków, nie kupiłem nawet żadnych przedmiotów dolnych, po prostu, po prostu nic. A mam milion kasy, mam tysiące diamentów, więc trzeba na to coś po prostu wydać, więc dzisiaj to sobie przekminimy. A ty, drogi widzu, zostaw łapeczkę w górę, jeżeli możesz. Dziękuję wam za wbicie dwustu tysięcy subskrypcji, bez was by się to nie udało, dziękuję wam za to. Ale też jeżeli ktoś jeszcze nie subuje tego kanału, to niech to zrobi. No i tak, zacznijmy sobie od dosyć przykrej informacji, ponieważ konto prywatne stało się nie dość prywatnym kontem, przez to, że osoby, które znalazły te konto, zaczęły je po prostu rozpowszechniać na całym blockstarplanet. Jest mi naprawdę niezmiernie przykro, że takie coś po prostu robicie, bo to ja wydałem na te konto dwieście piętnaście złotych, żeby kupić V I P a na rok i dla was, żeby wam się lepiej oglądało te filmy, żeby nie było lagów, e, żeby po prostu, po prostu przyjemnie mi się grało na tym koncie. A niestety wy specjalnie robicie mi pod górkę i chcecie, żeby te konto po prostu nie było zbytnio do grania. Więc po prostu, jeżeli znacie te konto, to bardzo was proszę, żebyście nie pisali tutaj wiadomości, bo to wiadomości powodują lagi. Oraz jeżeli znajdziecie te konto, to nie zapraszajcie mnie do znajomych, bo ja w ogóle nie przyjmuję. I proszę potem mi nie gadać, że są lagi na live'ie, bo sami wy je będziecie powodować. Dobra, teraz moja troszeczkę przyjemniejsza część odcinka. No to więc po prostu sobie zobaczmy. Na początku mam tutaj normalnie, no nie mam w ogóle skina, ale na początku, żeby mieć skin, potrzeba klocki oraz wszystko, wszystko, wszystko. Więc zobaczmy sobie tła. Jak na razie, jeżeli chodzi o tła, to ja parkurów nie będę raczej budować, jak na razie. No więc e, po prostu chyba nie ma sensu ich kupować tych żadnych teł. Napiszcie, czy wy używacie teł do parkurów, bo ja osobiście <laughs> nie używam ich, bo naprawdę jakby po co? Jakby naprawdę nie rozumiem sensu. Panorama nie ma, czasami, czasami skorzystam, ale też rzadko, więc jakby nie używam po prostu. Więc nie ma sensu tu żadnego kupywać po prostu. E, dodatki do światów, no tak samo nie będę jakby tutaj żadnych parkurów raczej robić, ale mamy tu ekspercki pakiet, e, który zawiera właśnie szkło, drabinę, tasmociąg radioaktywny, klocek toksyczną lawę doktora oraz wiatrak. No więc mogę za darmo sobie to odblokować, więc sobie po prostu odbiorę, czemu by nie. O tu hurra, mogę sobie otwierać prezencik, dokładnie i pum, ale ładnie, no fajne klocki, no, ale dziękuję, fa- ale ładnie, to fajna, fajna animacja ogółem. I dobra, przechodzimy sobie do przedmiotów dolnych. No raczej yy, skinu tu za wiele robić nie będę, ponieważ nie chcę, żeby moje konto trafiło do topki, e, więc po prostu wezmę sobie moje rolki, które zawsze używam. Znaczy nie tą, nie tą, nie te klasyczne, tylko oczywiście za trzydzieści diamentów. E, kiedyś używałem właśnie te Wheels Hillsy, nie wiem, czy pamiętacie, ale naprawdę zastanawiam się, kiedy, jak, kiedyś, jak ja to używałem, skoro no to wygląda o wiele lepiej, bo tu mamy chociaż nogi, a tu nie ma w ogóle nóg, to jest okropne, ja naprawdę nie wiem, co byłem, nie miałem w głowie, żeby używać to zamiast tego, no halo, no chyba logiczne, że to jest ładniejsze, no.
Niestety kosztuje trzydzieści diamentów, no ale moim zdaniem lepiej to wydać, bo jest o wiele ładniejsze. Więc kupujemy sobie, e, żadnych przedmiotów dolnych chyba nie ma sensu kupować, bo po prostu no po co, no jakby. <laughs> Najlepsze bu-, budki to są właśnie takie. Napiszcie w komentarzach, jaki wy przedmiot dolny używacie. E, pewnie wiele, większość z was używa właśnie albo takich stópek, albo kapcioszków, albo jak macie V I P-a to rolki, bo niestety rolki są tylko dla V I P, więc no niestety kto nie ma V I P-a, no to po prostu boję się tylko tymi budkami za, zadowolić, no chyba że wolicie na przykład te, takie hovery. Ja osobiście nie przepadam za tym czymś, ale napiszcie, jakie są wasze ulubione przedmioty dolne. Więc mamy już przedmiot dolną do skina. E, broni, no broni są całkiem, całkiem ładne są broni, niektóre oczywiście, bo większość jest niestety badziewna, e, więc co byśmy mogli sobie tak naprawdę kupić? Możemy sobie kupić te szarki, ja je bardzo lubię, no bitew są całkiem spoko, jakby można sobie je e, kupić. Ta, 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 ta broń to jest taka też spoko, więc możemy. I w ogóle, no właśnie zastanawiam się z tą parasolką, czy ją kupywać, czy jej nie kupywać. Osobiście może jak na razie jeszcze nie, bo ważniejsze są o wiele klocki. E, jeszcze mam milion kasy na szczęście, więc całkiem, całkiem dobrze. E, w koło fortuny jakby co, jakby ktoś pytał, to, to mam sto sześćdziesiąt biletów, no jest całkiem dużo. E, mogę tak naprawdę już sobie pączka kupić, e, więc nie wiem, czy by to teraz zrobić w sumie. No możemy, więc sobie kupimy pączka za sto bilecików tęczowych, no i mamy pączka, no to już całkiem przyzwoicie już nam wychodzi. Um, dobrze, no, no chyba przejdziemy sobie do klocków, bo to jest najważniejszym o, celem odcinka. Możemy sobie odebrać ten super pakiet, y, czyli te klocki złoto, jadei, te inne sprawy. Napiszcie, co sądzicie o tych klockach. E, moim zdaniem te klocki, no są okej, aczkolwiek no średnie są, tak? E, zielony pakiet, mm, szczerze tak, e, bardzo mnie denerwują te, te niby klocki, bo jakby ja nie używam tych kwiatów. Napiszcie, czy wy, jak macie V I P-a, to używacie kwiatów, bo jakby ja nigdy w życiu nie użyłem jakiejś koniczyny, nie użyłem nigdy prawie grzyba, bo na trawa to wysoka, to czasami, ale kwiatów to ja w ogóle prawie nie używam, naprawdę. Nie wiem czemu, w parkurach dużo osób właśnie używa tych kwiatków, a ja w ogóle, no prawie w ogóle, nie? Jeżeli ja często robię parkury z moimi przyjaciółmi, to oni dodają kwiaty, a ja prawie nigdy, więc naprawdę nie ogarniam życia. Więc nie, nie będę tego otwierał, bo po prostu nie chcę mieć po prostu nawalonego tutaj w moich jakimiś kwiatami, bo ja ich tak nie lubię, więc nie będę ich używał za bardzo. Więc no po prostu tego nie będę robić. Pastelowa tęcza, bardzo ładny bloczek, bardzo ładny, więc sobie go zakupimy. No i dobrze, zaczynajmy, zaczynajmy. E, ciekawe, i może być ciekawy, może być ciekawy, więc sobie go zakupimy. E, lecimy, lecimy dalej. Te kanie są też czasami ładne, bo niektórzy robią bardzo fajne skiny z użyciem właśnie tych bloków, e, co świadczy o tym, że może się gdzieś przydać. E, dobrze, lecimy dalej, no chyba burger nikt nie zrobi burgerowego <laughs> tego. Mm, dobrze, migotki mogą być, więc sobie zakupimy migotki, bo migotki zawsze spoko. Linia, no to jest dosyć cięż, bardzo często używanym blokiem, więc to musimy zakupić zdecydowanie. Już kasy, już, już niestety miliona nie mam. Warstwa też jest czasami używana w skinach, więc to też zakupimy. Tu już nic nie ma potrzebnego, nie, nie, nie. Migotek jest bardzo często używanym blokiem, nawet przeze mnie, więc ja go oczywiście zakupuję. Lecimy dalej. O, no kto? Czekajcie ludziska, czy ktoś z was nie ma tych otwartych ust? Yy, otwarte usta w ogóle nie są dla, o, dla V I P a, więc nawet gracze bez V I P a mogą sobie je, je kupić. I bardzo wam polec-, polecam używanie tych ust, bo to jest po prostu super, a to jest to całkiem śmieszne, ale to jest naprawdę mega fajnymi ustami, więc polecam je dawać, bo osiem tysięcy, ale naprawdę warto za takie fajne usteczka uśmiechające, to naprawdę jest kozak. Um, zamknięte usta też są całkiem, całkiem dobre, więc sobie też je zakupimy. Kropki, mm, może nie, może nie. Nie mam koszta, też mi się wydaje, że nie będzie jakoś mega, mega, mega jakoś potrzebna. Um, dobrze, kupimy sobie klocek skoku, tak po prostu, klocek szybki, bo jest bardzo tani, to też możemy sobie go zakupić. Um, szukamy, nie wiem, emotikon oczy, nie wiem, niektórzy to używają, więc sobie po prostu zakupię, żeby potem nie mieć jakichś tam problemów ze zakupem. No cukierek często jest używany przez graczy, kosztuje on dziesięć diamentów. Osobiście nie przypadam za tym klockiem, ale wiem, że w większości skinach on jest, więc sobie go też zakupię. E, lecimy dalej, lecimy dalej. Lód lawa sobie kupimy, bo to są podstawowe takie klocki, które mają jakieś efekty. Ehm, torcik, no możemy, torcik zawsze fajny, zawsze na propsie, ja tam lubię torciki. Krzyże, no to jest bardzo często używanym skinem, więc to też zakupimy oczywiście. E, szukamy, ale tych klocków jest naprawdę sporo na tym B S P. Ja mamy sobie kupić te, nawet te, tan-, te tanie klocki, czemu, czemu nie wiem, nas stać, no nie wydaliśmy nawet sto tysięcy, naprawdę. Bardzo malutko wydaliśmy. E, więc czekajcie, coś mógłbym jeszcze zakupić. Możemy te... A, no diamentowy wzór. Tak, bo dużo osób tutaj używa diamentowy wzór, wzór na, na właśnie skinach, więc to też możemy zakupić. Mm, kropka, no to nie wiem, może nie będzie taka zbytnio potrzebna, więc może lepiej nie. Kocie zęby chyba nie używają tego gracze, tak mi się wydaje. I w ogóle otwarte usta są naprawdę super, super klockiem, yy, bo to jest do ust, a to jest do oczu. Naprawdę, jeżeli dacie całe czarne, to wygląda to kozacko i mogę wam sobie to pokazać, jak, dlaczego otwarte usta są najbardziej opłacalnym klockiem do kupienia w B S P. Kosztuje on osiem tysięcy, e, jest dla graczy bez V I P a, więc każdy, e, może gracz może to, e, kupić, a dodatkowo posiada dwie właśnie funkcje, co jest no po prostu rzeczą no po prostu zarąbistą. E, bo tak, e, jeżeli chcecie mieć oczy, no to jak chcecie mieć na przykład czarne oczy, to proszę bardzo, macie fajne, dobra, wi-, wiadomo, że tutaj dwie, dwa oczy, <laughs> dwa oczy nie, nie mo-, nie mogą być, ale te oczy są po prostu super. A tutaj możemy sobie dać skórę, em, z, chyba zły, zły kolor, e, właśnie um, ust wziąłem, ale No po prostu te oczy są super i po prostu te ustawienia. Naprawdę ten klocek jest mega fajnym klockiem. Dobra, wychodzimy, nie chcemy jakichś tam nowych skinów, znaczy zaraz zrobimy nowy skin oczywiście, ale wybiorę to z, z właśnie e, skinów e, sezon trzeci Mikalo, bo mieliście takie nazywać. I czy to wszystko mi się wydaje? Chyba wszystko jak na razie. Nic więcej nie potrzebuję, a więc no to po prostu lecimy. E, no właśnie motyw będzie taki różowy, więc zrobię sobie różowo-niebieski, taka bardzo ładny kolor, taki mega pastelowy, nie? Naprawdę śliczny. E, pewnie buty sobie też zmienimy, ale przejdziemy sobie do części Blockstar sezon trzy Mikalo, dokładnie tak. E, chyba tak, tak. Wow, dużo skinów, dziękuję wam. Jezu, wy jesteście po prostu niemożliwi, naprawdę kocham was, naprawdę. Za takie coś właśnie lubię widzów, jeżeli tak, takie coś robią, bo ja naprawdę... Wow, jakie to było! Ej, lol, kliknąłem tam byle co i, i takie coś. I w ogóle patrzę, no i już mamy malusie, malusie lagi. Moje to wina troszeczkę internetu, ale już widzimy, że mi się nie ładują po prostu skiny. Ech, nie podoba mi się to zachowanie i kurczę, miałem takiego fajnego wypaczonego skina. Jakie to jest cudo, kurczę pieczone, albo... Mm, jakie to jest cudo, tylko problem tu jest z tym, że tutaj dużo tych e, oczek i innych... O, dobra, ładują się skiny. E, ten tin jest naprawdę bardzo ładny, ale ja nie używam tinów, więc I'm sorry, but nie. E, po prostu nie. Ale ten jest kozak, naprawdę kozak. Więc naprawdę super, ale może coś lepszego, czy... O, wow, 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 nice, nice, to jest fajne. Tylko tu mamy właśnie kropkę potrzebną. Uh, hmm, ale tak to naprawdę skin super, więc zastanowimy się. Wow, ten całkiem spoko, oczy mi się nie podobają, więc jednak może nie, wybacz. Tu kamień, ja pamiętam, że miałem mieć upatrzonego, no ale... No taki podstawowy za bardzo jest, mi się wydaje, co nie? Ładny, ale właśnie taki podstawowy. A, więc, mm, hmm, co tu my zrobić? No ten jest całkiem też git, ale... Poszukajmy coś jeszcze. Mam tu dużo do wyboru. Mam nadzieję, że czegoś ciekawego nie ominę. Mm, nie mój styl, ale naprawdę mega kreatywny pomysł. Szukamy sobie jeszcze. Chyba nic tu więcej ciekawego nie znajdę, chociaż ten jest no całkiem git, chociaż za duży, za duży łeb, za duży łeb, zdecydowanie Anka, za duży łeb. Więc kurczę, mam mały problem. Dobra, używam jednak tego od Lady Cat, tylko co potrzebuję, to na pewno tych, y, tych właśnie, tych bloczków, ust takich, oczy i to tyle w sumie. Tą twarz kawaii sobie kupimy. Kupimy sobie kropkę, bo często tam była w skinach. Szczerze to nie wiem, gdzie jest to właśnie oko, co tam było. Może że to jest to, ale nie jestem pewien. E, więc to sobie zakupimy właśnie.
I finalnie wygląda tak, wygląda całkiem dobrze, ale te oczy no nie mogą tak wyglądać, no jaki to jest klocek? Dobra, udało się, jest, jest, na szczęście jest, dobra, chyba jest cały skin, jak powinien być, tylko osobiście, no niestety, sorry, aha, <laughs> rozwaliłem za dużo. Tylko sorry, ale ja nie lubię dziury w łbie, więc mm, mm, po prostu to nie może być tutaj na pewno. Wygląda mega słodko, bardzo dziękuję za tego skina, bo jest mega, mega uroczy. Tylko teraz zauważyłem, że ta szyja jest taka dziwna, nie podoba mi się szczerze. O, od razu lepiej. I zapomniałem zmienić buty. Dobra, i teraz najważniejsza część. Jaki kolor butów? Myślę, że różowy jest całkiem ładny. Dobra, mi się tak podoba, jednak zostawiam w taki sposób. Więc tyle, zapiszemy tego skinka, zrobię sobie fociszkę. No i mamy piękne konto, bardzo ładnie wyglądam, teraz mi się to mega podoba. A ja wam dziękuję za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, wam się podobało, jak tak, to zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmikiem. No i do kolejnych odcinków, więc cześć!